Dzień dobry, witam was moi drodzy bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Wojak i po raz kolejny zapraszamy was z Vanquishem na nasz wspólny meczyk w Battlefieldzie dwa tysiące czterdzieści dwa. Dzisiaj zagramy podbój na mapce Szpica. Zdecydowana część akcji tego meczu działa się wokół punktu C dwa. Naprawdę działy się tam dantejskie sceny, była tam jedna wielka rzeźnia i naprawdę, przynajmniej w mojej opinii, nie będziecie się nudzić oglądając ten materiał. Zapraszam.
Dobra, czołg, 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 czołg.
Ja na, ja na czterdziestym levelu będę miał ten fajny ten... Ee...
Siedzę w czołgu.
O, zobaczymy gdzie, bo ja też sobie, bo ja też dałem na czołg, zobaczymy. Bo jak wiemy, to lubisz fankować niestety.
No jesteśmy zielone, ale jesteśmy na zielono zaznaczone w jakimś pojeździe. Znaczy nie czołg, tylko jakiś pojazd pancerny, nie?
No. Tak.
Komunikacja zostanie przywrócona w drodze. Bez odbioru.
Dobra, i tu mamy fajnie, bo tu A jeden, A dwa, o, jest.
O, jest czołg! Jest! Vanquish! <laughs> A nie, ja sam jestem w czołgu, ty.
A ja jadę w drugim czołgu. Ty!
Ty, ale... Aha.
Kawojak jedzie.
Ty, jadę!
Jedziemy.
<laughs> Ja tutaj powsiadali do mnie jacyś ludzie, o kuźwa.
Kurwa, panie Pik, panie kierowco.
<laughs> Prawo jazdy poproszę, nie? Będą punkty karne jak nic. Oj, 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 nie widzę tego, ale dobra, spróbujemy, nie? Dobra, spróbujemy coś tu podziałać. Ja się źle czuję jako kierowca czołgu, wiesz? Ja wolałbym postrzelać, ale dobra.
Kontrolujemy większość sektorów pola bitwy.
Ja profilaktycznie strzeliłem, ale nic, nic to nie dało.
Siły U S A zajęły całość sektora Echo.
Dobra, wiesz, się skupiam na facecie zamiast na jeździe i jest jak jest. O, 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 o. Uszkodzenie pojazdu.
Dobra, jedzie pelota. Kuźwa, tym B T.
Wiesz co, ja... Ja tu się z czołgiem napierdzielam, ale to tak słabo wychodzi, wiesz? A, bo oni mają kilka chyba jakiś tam.
Kuźwa. Nie no, nie jest to najlepszy czołg w moim życiu, ale...
Kurwa, żeś mi tu... No kurwa, no co za debil, no. Jakim cudem koleś w czołgu jest taki, że jest w stanie mnie wywalić? No przecież to jest też bez sensu.
A to ja cię chyba wywa... A nie, czy, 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 czy to nie ja, nie wiem już. A gościu już uciekł, bo już nie chce ze mną... Nie dziwię mu się w sumie. Dobra, uciekam, bo to... Niech inni się popiszą, bo to... Ja się w ogóle nie... Ja się nie spodziewałem, że ja będę kierował. Ja się nastawiłem na strzelanie, więc... Nie byłem do tej roli...
Sektor Charlie został zabezpieczony.
Yy... Nieprzyzwyczajony.
Zostało już niewiele sektorów. Kontrolujemy większość.
Kuźwa.
Ale to ma... Uuu. Aj, czołg mnie zabił. O, mnie... A nie wypatrzył z takiej odległości, no szacun, szacun. <clears throat> A, mamy C, no to tylko na D, potem iść i... I E. W sumie. Gdzie jesteś, Vanquish Play? A, na C dwa.
Ten. No tu są typy.
Ty działko jest nad nami w ogóle. Typek się zainstalował i... Dobra, nasz pojazd jedzie. I, i, idę na C dwa do was.
Gnój, gnój się robi. O kurwa.
Idę, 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 idę. A, Vanquish, bo sami zostaliśmy w drużynie w ogóle, a to nie szkodzi.
Nie, byliśmy po...
Będzie łatwiej. O, czołg akurat, kurde, myślałem, że to... Miałem nadzieję, że to nasz do ostatniej chwili jednak, bo już było, bo już było za...
Dostał z karabinu.
Bo już było za późno na cokolwiek, nie? Ale dupa. O.
Dostał w łeb z pistoletu, ale mu się żyć nie odechciało.
<laughs> No pistolet to raczej taki jest... Ostateczna ostateczność, bym powiedział.
No nie miałem amunicji w karabinie, nie, więc...
Leży!
Kuźwa, kto ten granat rzucił?
Jaki stan?
Ale kasz.
No i koleś przeżył, nie?
Dobra, Skowrona zabiłem. Gdzie jesteś, Vanquish Play? A tutaj, dobra.
Kurwa. Montowane działko.
No, rani mój, co jest? Aha, bo...
Też tak właśnie przelatuje się teraz, nie chwyta od razu. Tam jest działko za drzwiami, więc ostrożnie.
Dobra, to to nie, nie łazić koło drzwi i tyle, nie?
Dajcie znać, jeśli będziecie nas potrzebować.
Kurde, po swoich strzelam już z rozpędu, już w ogóle, wiesz. Nie, to co jest fajne tu, wiesz.
A ja jestem w dupowatej sytuacji, ci powiem.
Ja niekoniecznie, chociaż... To działko tak z dupy rozłożyłem. Znowu Skowrona zabiłem.
Ja pierdzielę, co tu się dzieje?
Leży? Dobra, i asysta przez obrażenia, leżą wszyscy chyba. Nie, jeszcze idą gdzieś.
Kuźwa, ale ten C dwa to jest Wiksa, nie?
Ta no, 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 widzę, widzę, widzę.
O, udało się to obronić.
No, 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 no.
Dobra, mamy to. Mamy to.
Nieskromnie mówiąc, sporo się do tego przyczyniłem.
Tak? O ty kurde, ja też.
O, fajna ta M P dziewięć, fajna ta M P dziewięć, tylko kurde, strasznie szybko tak, wiesz, strzela, nie?
Ja tu zostałem oce- Kurde, zabrakło mi amunicji. Ajajajajajajaj. Tam ich typ chyba jeszcze jest, nie?
Jest, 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 jest. Kurde, zabiłem! Jeszcze jeden. Leży chyba.
Zabity, uciekam. Kuźwa, tu, a. Dzięki. Czekaj, a.
Działko rozłożyłem.
Pod, podchodzi, podchodzi typ.
Poczekaj, patrzę, w le- patrzę lewą twoją.
Jest tu na, na pra-, przy prawej drzwi od razu jest.
Dobra, dobra. Leży! Jeszcze jeden. A działko, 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 działko!
Kuźwa, nie.
Dobra, leży działko.
Już schowałem się.
Leży działko, dobra. Po prawej stronie było działko, leży.
Tu na... Ja pierdzielę, poczekaj. A tu?
Idą, idą.
Czekaj, granat.
A czekaj, bo tu drzwi nie ma, nie? Bo yy, wysadzili. Kurde, ammo nie mam. <gasps> Masz ammo?
Nie. Oj, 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 lecą, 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 lecą tu.
Aha.
Jeden jest ranny, podchodzą.
Kurde, ja nie mam ammo w ogóle już. Znaczy mam jeszcze pistolet niby, nie?
O kurde, dobra, jeszcze raz, ale zabiłem.
Dobra, kawojak, drzwi, drzwi są otwarte, podbiegają, podbiegają, ale można, można za tą blachówą stanąć.
A, to się...
Za blachówą i będzie git. Wrzucam apteczkę i uciekamy.
Potem się ammo by przydało.
No nie mam ammo właśnie.
Ale zabiłem pistoleta z, z pistoletem z Kowrona. <laughs> Kurde, to Skowron ma pecha do mnie coś. No i kolejny pistoletem. A może to nie jest takie... O, ale dostałem bombę ze strzelby. Skończyło się rumakowanie. Ja chcę umrzeć, bo ja chcę amunicję dostać z powrotem. <laughs> O, a nie, to jest chyba jeden z lepszych meczyków, jaki rozgrywam w ogóle, nie?
Dobra. Jechały czołgi.
No to co z tego? Ja mam, proszę ciebie... A, a już mi nie, nie ma tego pojazdu?
Kurde, na lewo, uważaj, masz po lewej stronie typa. Dobra, uciekłeś.
Kurde, nie ma tych... Powysadzali T T T, kuźwa, i jest problem teraz.
Za murkiem jest tu typ. Tu jest typ. Dobra, ale co, to D jeden chyba cały czas.
Czołg jedzie, uważaj, nie, czy to czołg jest, czy co to jest? No chyba czołg jakiś.
A, jakiś B T, B T R jakiś.
Rozwalam go wyrzutnią. Le, asysta, dobrze.
Ja patrzę.
Rozwa rozwalił go C pięć. Już nie C cztery, C pięć.
Ty, ale wychodzimy stąd. Idziemy, wyjdziemy na to D jeden, wychodzimy. Snajper, o kurde, ajajaj.
Trzech, trzech typów jest za tym wrakiem pojazdu jeszcze. Aj, zabił mnie. Nightbird mnie zabił. Uważaj, Vanquish, tam za tym wrakiem z dwóch typów jeszcze było. Am, aj, o co, leży, leżą, leżą, leżą.
Jest! Prawa, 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 prawa. Nie wiem skąd.
Kurde, zdechłem, zdechłem.
Ja pier...
Śmigłowiec, śmigłowiec.
Śmigłowiec, śmigłowiec.
Kurde, po, poniesiesz mnie szybko? Ja ucieknę. Dobra, dzięki, dzięki.
Podniosłem, podniesiony jesteś.
Dobra, dzięki, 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 dzięki. Uciekamy, uciekamy.
Kuźwa, śmigłowiec, ajajaj.
Śmigłowiec.
Aj, uciekłem, dobra. Nie mam apteczki. Chrystusie.
Dobra, ja, ja idę.
To D, ale D jeden przemy, ale przemy na to D jeden.
Idę, przemy, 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 cała grupa idzie, ty. Spora grupa.
Kuźwa, ten śmigłowiec jest nieprzyjemny. Oj, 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 nie, śmigłowiec na...
Aj, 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 oj, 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 oj. Ale może mnie zespią jeszcze. <laughs> Oj, za, za może tego, tak, ja tak przodem poleciałem z tą E P dziewięć i kurde.
O, ku- ja też poszedłem jak taki warzywniok. Oni, oni są tu mocno za, za, za
<laughs> Nie, nie, wiesz co, się, się człowiek, wiesz, rozochocił się i wiesz jak to działa, nie?
Ta, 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 ale na spokojnie, tu ich kurwa tłamsimy.
Ta, zobacz, trzysta punktów ponad różnicy jest, nie?
Nie ma co na razie, to pilnować po prostu, póki nam się nie zdesantują, to... Hej, nie wiem, czy mamy na plecach typa.
Ten śmigłowiec jest cholerny.
Oj, oj, oj! A mi hedonga dał. Mnie to wkurza, wiesz, są te, są te wielkie góry, znaczy wielkie w skali człowieka, nie?
Działko postawione.
Że milimetr główki mu wystaje, ale on cię już widzi i ci sprzeda hedonga, ty nawet nie wiesz skąd. Dopiero jak ci na ekranie śmierci się podświetli na czerwono, to już wiesz, o co chodzi dopiero, nie? Wchodzą C dwa już.
O, jak C dwa?
No przejmują.
Bronimy, kurna, syn. Już, już, już.
Właśnie Vanquish widzisz.
Kurna, ale mam mało życia.
Dzia- działko rozstawiam i...
Ty, bo jestem sam tu na razie w tym C dwa.
Nie, są, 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 tu po prawej stoję. Nasz, ładnie nasz wjechał, super! Pozamiatał ich tam.
Ale, ale zginęli?
No, przepraszam. Tak, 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 nasz tam ładnie wjechał, pojechał ich. Spałem go granatem, ale w sumie nie było to chyba potrzebne. Ale takie asysta pada.
Łe, kurde, no to wleciał typo, no kuźwa. Trzech naszych typów. Podniesie mnie ktoś?
Ajajaj, zdechłem. Się skupiłem na czołgu i nawet nie sądziłem, że dobra. Ale nie, już się, już się dzieje akcja, już, to już mi się podoba, ty, już, już się dobrze czuję.
Dobra.
<laughs> Mamy typa w drużynie.
No bo ale widzisz, że jakby kla- klasyczne jest tutaj udanie tego frontu, nie?
Mhm.
No czemu nie mogę D zaznaczyć?
Nie, nie, Van, tu jeszcze na C jest. Co? D to odległy temat.
No ale nie mogę, no teraz.
No wychylcie się, mięczaki.
Ja pierdzielę.
A jak zmiękła rurka? Już się nie wychylają tak pewnie.
Dawa.
Dostał przez dym! Dwu! O kurde! Jeszcze... <coughs> Przepraszam, drugi dostał jeszcze końcówką mojej serii. Dobra, asysta. Kurde, no przydałby się jakiś gościu z ammo.
Ty wieżyczki, nie?
Ty, bo im mieli ten, do, do respawnu. Znacznik tu. Ale już go chyba nie mają. Kurde, dwa przejścia nam wchodzą, wiesz?
No ja tu bronię tego, kurna, jak z Częstochowy.
Dwa, mamy dwa działka, moje i kolegi jeszcze.
Walę, nie wiem w co walę. Ja pierdzielę. Kawojak, bo... A twoje padło, padło działko.
Ajajaj, padłem. Bo tym długim przejściem idą, tym po lewej od tego, co ty tam jesteś. Ale zabiłem dwóch, także nieźle. Szybko podnoś facet. A też mu się chyba zbagowało. Dobra, uciekłem, uciekłem.
Kuźwa, nie mam amunicji.
Ja też właśnie nie mam.
Gdzie oni są? Czemu? Kurde, akurat się odwróciłem i wtedy weszło czterech. A chciałem powiedzieć, że tylu ich stoi pod tą bramą.
Ja shotgunem gram teraz, bo podniosłem po kimś.
Uważaj, bo oni są tu zaraz za tymi, za drzwiami. Ale przydałaby mi się amunicja, kuźwa.
Ja podniosłem jakiegoś shotguńca i może nawet dobrze, bo, bo, bo shotgun jest tutaj to...
A mam, mam, o. Dobra. O kurwa, kasetowy.
Ty działko postawiły, sukinsyny, ty.
No, przebiega ktoś mi przed lufą i to był ostatni strzał. I koleś ma trzydzieści życia, nie? Piernicze. Dobra, są już.
Nie, ale... Ajajaj. To trzeba tą strzelbę tu, ale reanimują, dobrze, reanimują. Granat leci tam. Granaty!
Dobra.
Oj, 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 oj. Fajna akcja tu jest. Nie, leżał tam, kuźwa.
Oni s-, o kurde, kasety.
Nie, dobra, ja umieram, bo ja chcę swoją broń.
Żyje.
A nie, reanimuję mnie. Dobra, już nie, grzeczność. A, dobra, niedźwiedź.
Ty, bo tu dron wleciał.
Niedźwiedź, ale może to i dobrze, bo kurde. Dobrze, pan Play.
Nie, tu jest, tu, tu jest rzeź, kurwa, to jest obrona, ty.
<laughs> Ta. Działko rozłożyłem. Będzie na, naprzeciwko jest. Dobra, leży.
Kuźwa, rzuciłem granat jak matador.
Kurde, akurat się zamknęło, a strzelałem do gościa, no.
Tak, a wchodził w koleś właśnie.
Wiesz co, Van, ale to mamy za plecami jeszcze, tam też jest przejście, wiesz?
No dobrze, ja nie jestem w stanie, kurde, bronimy tego, kurna, przyczółka.
Zostało już niewiele sektorów.
Nie, niepotrzebnie jak... A, po cholerę ja wyłażę stąd. Właśnie to jest to, się człowiek rozochoci i jest potem kupa.
Mam jakiś celownik do tej M P dziewięć, ale w sumie bez celownika też się spoko gra.
Wycofują się w sumie, wiesz?
To ostatnia szansa dla Amerykanów.
Ty, bo nam robią plecy trochę.
To jakieś działko tu! Jakieś tu działko.
Tylko nam B jeden kasują, nie?
No właśnie, że się okazało, że my to wiesz. Ale nie, już taka, czy nie ma szans tego przegrać.
Udało nam się zabezpieczyć sektor Alfa.
Zobacz, jaka jest przewaga punktowa, to, to, to wiesz.
No chłopie.
Kontrolujemy większość sektorów pola bitwy.
Łe, kurna. Ajajajaj, ajajajajaj.
Nie, ktoś... Na C dwa ktoś wszedł, bo jest jeden wróg. Gdzieś weszli, gdzieś są w zasięgu punktu, gdzieś. Dobra, dział, działko kogoś zabiło moje? Dobra, ja P dziewięć zabiłem.
Tak, i nie ma typu już na C dwa, nie ma C dwa.
Nie, bo ja zabiłem, zabiłem go. A, a, a jeszcze wcześniej kogoś moje działko na wejściu też zabiło.
Nie, tu jest kurna close quarters jak nic. I to jest Battlefield.
No, o to chodzi, nie? Mo, moje działko tam ciśnie.
Kurna, chłop po swoich strzela. Ty, bo nam wjechali. O kurde, dobra, się odwróciłem. Nagle odpuścili tam. Skończyły się moje tarcze i odpuścili już bronienie, nie? Tam. No C dwa to na środku, czemu mnie odradzasz z daleka akcji? Dobra.
Dobrze, Van, super meczyk był!
Takim,
Super po prostu!
takim można skończyć.
To jest Battlefield kuźwa w pigułce po prostu. O to chodzi, Vanquish, no. Piąty byłem, ty szesnasty, super! O Jezu.
<laughs> No super.
<laughs> Ekstra było, kuźwa, no. O.
Ten dwudziestu dwóch, no.
Ale się bawiłem, normalnie jak, jak małe dziecko, kuźwa, ty, no. <laughs> O, jest to urocze na swój sposób, no. O, najlepszy wynik w karierze, o, dwadzieścia dwa zabójstwa, proszę bardzo.
Najlepszy wynik w karierze, proszę bardzo, kurna.
Patrz, siódme miejsce drużyny, zobacz. I w sumie stosunkowo niewiele punktów żeśmy przejmowali, nie?
No nie, ale tam było obrona Częstochowy jak nic, nie?
Ta, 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 ta działka, wszystko było.
Te tarcze, oni nie mogli się przebić, bo wiesz, oni wpadali na
No, no przerwało coś.